Tak.
Nie.
Mogę.
<laughs> Nie możesz.
Patrz, jakie fajne rzeczy są w środku.
Masz pieniądze?
Mam.
Gdzie?
W skarpecie. Właśnie tutaj wybieramy się już pod wieczór spacerkiem po starówce i rozglądamy się tutaj wszystkie nasze zakamarki, które tutaj mamy. Warto jednak też poświęcić czas podczas waszego wyjazdu, żeby po prostu się przejść, zobaczyć, poczuć ten klimat ogólnie. Dużo ciekawych rzeczy możecie znaleźć, możecie kupić. Ja na przykład tutaj przed chwilką namówiłam się na tutejsze zrobione z ichniejszych produktów likiery. O proszę. Tutaj zakupiłam na jednym ze straganów. I bym chciała jeszcze jakieś takie znaleźć ich produkty typu jakieś dżemy czy coś takiego, ale zobaczymy, czy w ogóle znajdziemy. Jest tu mnóstwo ludzi i jest mnóstwo fajnych rzeczy. Dużo knajpek, restauracji, wszystko tętni życiem. Turystów jest multum, więc mimo tego, że jest jak jest sytuacja, to i tak Ibiza żyje. Żyje w nocy, żyje za dnia. Ja póki co, póki my tu jesteśmy, nie odczułam jakoś większej zmiany. Czy jest coś zamknięte, czy otwarte, bo i tak wszędzie coś się dzieje. Coś można znaleźć dla siebie, znaleźć czas, a różne atrakcje. Ej, ja takie coś chcę.
Nie.
Tak.
Nie.
Mogę.
<laughs> Nie możesz.
Patrz, jakie fajne rzeczy są w środku.
Masz pieniądze? Co?
Ja bym tam weszła. Zobacz, jakie imprezowe, festiwalowe ciuszki.
A masz pieniądze? Masz pieniądze.
Mam.
Gdzie?
W skarpecie.
Chyba w banku.
<laughs> Może jakąś sukieneczkę sobie nową kupię.
Kupiłaś.
Może jeszcze jedną. Ile tu jest ludzi. Ludzi. O, stroje kąpielowe. A czemu by nie? Naprawdę dużo fajnych sklepów jest. Jakbym miała walizkę taką pojemną 50-kilogramową, to czemu by nie?
50-kilową.
A co?
Wy faceci nie macie takiego problemu. My kobiety po prostu mamy takie poczucie wewnętrzne, że musimy coś kupić. Jakie wszystko poukrywane niektóre rzeczy są. Tutaj możecie znaleźć wszystko.
Psa nawet.
O, psa możecie nawet zobaczyć, proszę, psa. Pies. Hej, chihuahua. Wszystko jest, wszystko tętni życiem. Wszystko pootwierane, mnóstwo tego jest, sklepu odzieży, kosmetyków, barów i w ogóle jakichś takich sklepów, gdzie są produkty robione ręczne przez kogoś, artyści tutaj się też wystawiają, sprzedają swoje dzieła. Ewentualnie ktoś tańczy tutaj na szczudłach. Idziemy zobaczyć. Taki artysta. Tam w oddali widzimy Lio, czyli taką restaurację, która prawdopodobnie właśnie znajduje się na statku. Bo ja tak nie widzę stąd dobrze, ale to jest statek chyba, nie? Ważne. Lio, czyli takie miejsce, jest to kabaret połączony z restauracją, gdzie są różne pokazy taneczne, jakieś akrobacje artystyczne, muzyka. Do tego oczywiście w restauracji macie posiłki do zjedzenia. Chcielibyśmy tam się wybrać, aczkolwiek nie było dostępnych stolików dwuosobowych. A jak dam zapytanie na internecie, że czy ktoś chciałby się dołączyć, żeby po prostu zarezerwować stolik wieloosobowy, to nie było chętnych. Koszt dla osoby to 250 euro, w cenie macie wejście, pokaz przez kilka godzin, no i posiłki. Cena jest odpowiednia tak, żeby tak naprawdę wynagrodzić wszystkich artystów, bo to nie jest jedna czy pięć osób, tylko tak co chwilę jakieś grupy różne taneczne, akrobatyczne i tak dalej występują, więc pewnie każdy chciałby trochę pozarobić, tak od każdej osoby odliczyć, to pewnie by tak wyszło te 250 jako normalna cena.
Jest to ekskluzywne miejsce.
No i właśnie jest to ekskluzywne miejsce, więc trzeba się liczyć z tym, żeby ładnie się ubrać, jest dress code. I tam same osoby przychodzą takie, na które ich stać. I tak z wyższych sfer, z takiej lepszej klasy, także jeśli macie ochotę w takim miejscu ekskluzywnym się znaleźć, podziwiać i macie nadzieję, że nie zobaczycie trzody, to jest to miejsce odpowiednie dla was. Tam na pewno będzie klasa, tak? Nie będzie na przykład pijanych Angoli, którzy biegają po stołach czy drą się jak na innych baletach.
Jak na Magaluf.
Jak na Magaluf, gdzie byliśmy. Ty widzisz, jakie piesio fajne? W nocy tutaj Ibiza tętni życiem, wszystko jest pootwierane pewnie do pierwszej godziny w nocy.
No i musicie poświęcić jakiś wieczór, żeby tutaj przyjść i zobaczyć, pochodzić sobie. Może znajdziecie jakieś dla siebie miejsce wasze ulubione, do którego będziecie mogli powracać. My sobie tutaj robimy mały spacerek i zaraz będziemy zmykać do siebie. Na autobus tym razem, bo już auto oddaliśmy, więc musimy powrócić do San Antonio. Zaglądajcie we wszystkie tutaj uliczki, ponieważ w każdej uliczce coś się znajduje, jakaś restauracja, jakieś inne ciekawe rzeczy. My na szczęście już się troszkę obkupiliśmy wcześniej, ale nie powiem nie, jeśli coś mi wpadnie w oczy i kupimy znowu, chociaż nie, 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 trzeba oszczędzać, trzeba z jakimś pieniążkiem wrócić do domu, nie? Ale niektóre też są naprawdę fajne. Torebki, nie torebki, my kobiety lubimy takie pierduchy. Może jakieś mydełka.
Interes się kręci, nie mogą narzekać. Nie?
Czy od teraz odczuwasz, żeby w ogóle było coś pozamykane, ludzie nie były, bo wszyscy się boją i w ogóle jeździć?
No nie.
To wszystko się dzieje, wszystko można znaleźć. Tu już mamy zameczek Eivissa. Wszędzie są restauracje, wszystko wypełnione. Wszędzie stoliki, mnóstwo ludzi, świateł. Mamy wrażenie, że tutaj bardzo dużo się pozmieniało, ale to bardzo. Co chwilę chyba coś nowego się otwiera. I jest zamek. I mamy tutaj na staróweczce blisko zamku, Hard Rocka. My tu już... <laughs> Hej! Hard Rock Cafe. Tutaj możecie przyjść sobie napić się drineczków, poczuć ten rock and roll. Ty, sklep jest otwarty.
Ja wiem, że jest otwarty.
Ja idziemy. To muszę znaleźć moją maskę.
Mówiłem ci, że będzie otwarty.
Nie ma, że nie ma. Ja pierdzielę, ja nie mam pieniędzy.
Powiedz to jeszcze raz.
Nie mam pieniędzy, a chcę wejść do Hard Rock sklepu. To już chyba tradycją będzie. To jest fajna, a taka dziwna. Taka w stylu Harry'ego Pottera. My to generalnie już tak zrostało, że gdzie nie jesteśmy, to coś kupujemy ostatnio. Nie? Gdzie nie jesteśmy, coś... Po ile bluza?
52,90.
Nie wiem, ile mam pieniędzy przy sobie. Ja jestem bankrutem generalnie.
Może worek chcesz?
Worek?
Takie się
No nie mogę, no. Tak to jest, jak się kończy, jak się wchodzi do Ushuaii na zakupy, do Hard Rocka na zakupy. Ja nie mam pieniędzy, no. A może bluzę byśmy chcieli? Czy nie?
A, że takie malutkie napisy. Ty fajnie.
To jest taka sama koszulka, jakie masz w Dubaju.
A bo...
To jest taka sama. Ten sam kolor.
Że z flagą, no. Może czapki są.
Czapki masz. Ładne czapki.
Jezu, czapkę Hard Rocka mam wziąć. O, czerwona jest fajna. Ale jest z siatką. Jakby była taka bez siatki. O, to są te szklanki do drinków. Widziałeś?
Co?
Szklanki do drinków.
No ale przecież nie będziemy brać szklanki tak.
No to wiem, no ale mówię, że w tych szklankach zawsze drinki dostawaliśmy. A może worek? No twoja. Ja bym wzięła bluzę, ale mi... A to jest sel.
Ale nie. Tak?
Nie, to nie, szkoda mi już pieniędzy. Są takie te...
Do sprzedaży chyba, nie?
A ja chcę zwykłe koszulki są. Ja chcę perfumy. To są perfumy, dobrze myślę?
Przejdź się po sklepie, zobacz, może coś innego znajdziesz. A nie od razu na perfumy.
Koszulki z czereśnienkami.
Monopoly Pacha.
Chciałabym taką z brokatem, ale to na pewno słucham.
Słyszysz? Monopoly Pacha.
<laughs> Bluzy. Ładnie pachnie. Wow. Niesamowite. Fajny sklep, wesoły. Ale fajne woreczki. Takie malutkie. Nie? Klapki patrzy po ile? Po 15 euro.
15?
Mhm. Po ile jest ten woreczek?